Kukurydza, kup ta kukurydzę z solą, bo mnie kurna nogi bolą. Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Zoltan Odkrywca. Moi kochani, nie ma żniw, wszystkie moje pozwolenia, plony rosną, kukurydze, inne zboża. Nic nie poradzimy. Wymyśliłem sobie taką łączkę, jest pozwolonko. Także startujemy, bo mam mało czasu. Serdeczne podziękowania dla wszystkich, których poznałem na zlocie czarnych kciuków. Tak przyburaczyć potrafię tylko ja. Chłop przejechał dwa tysiące czterysta kilometrów i spóźnił się na otwarcie rano, nie? Odcięcie. Nie wiem, czy to też było spowodowane. Mniejsza z tym. Adi, wielkie serducho. Tyle ludzi. Podejść do każdego, przybić piątkę, porozmawiać pięć minut z każdym, to co ty zrobiłeś. Chłopie, szacun. Ja będę, <laughs> będę za rok, ale będę ze swoją kobietą i wtedy się już na pewno na otwarcie nie spóźnię. Dzięki wszystkim, którym, których tam poznałem. Nie będę was wymieniał, bo był was, był was tam ogrom wspaniałych, wielkich serduch. Adi, sorry, że tak przyburaczyłem. E, zdarza się, ale będę na pewno w przyszłym roku. I będzie zajebioza. Dobra, lecę, odpalam wykrywacz. Byłem na grzybkach, ale to już pewnie widzieliście na filmie, który został wyemitowany. Zobaczcie, trzeci dzień po zlocie, nie mogę dojść do siebie, coś się ze mną dzieje i powiem wam, że tu jest naprawdę zero alko z mojej strony, nic, witaminy, jakieś płyny nawadniające, coś się stało z organizmem, ale do tego dojdziemy, co jest. Dobra, ruszamy. Mała łączka, tutaj gdzie ta kukurydza wyszła, jedna druga srebrnej mareczki, półtora roku temu jakieś fenolki powychodziły. Ale to, co było, to już widzieliście, a to, co będzie, zobaczycie teraz. Mam nadzieję, że coś będzie, bo wiecie, jak to jest z wykopkami i z takimi szaleństwami. Czasami człowiek napalony i pójdzie, a tutaj wraca o suchej moneciarce, jak to się mówi. Miłego oglądania. Ja dzisiaj cztery razy zmokłem i zapowiada się to, że zmoknę raz piąty. Oglądajmy. Drugi wykopany sygnał, ale tutaj są dziwne sygnały. Dziwne odczucia na słuchawkach, jakiś czarnoziem. Tam jakieś badziewie wyskoczyło sobie, idę tak przy tej tutaj kukurydzy. Ale chyba jest moniaczek. I to chyba na pewno i mamy... O Boże święty, dobra. Dwa, zło, dwa, dwa grosze międzywojnie. Ja pierdzielę, nie wierzę w tym czarnoziemiu, a tak głęboko. Międzywojnie! Dwa grosiczki, ale się kurde cieszę, nie? Drugi sygnał. Na tej małej łączce. Szkoda, że nie ma kurde żniw, jakbym skoczył tutaj na to pole, to by była rzeźnia, nie? Mua. Niesamowitego, nie? W tamtym roku trafiłem jeden grosz międzywojnie, a tutaj dwa grosze międzywojenne, nie? Przepiękne. Z jednej strony troszeczkę zajechany ten orzełek, ale i tak troszeczkę przebija. Widać go, a z drugiej piękna.
Piękna dwójeczka, nie ma moneciarki, muszę to wszystko do kieszeni zaraz ładować. Bum. Bum. Słuchajcie, ja tu nie chcę zapeszać, ale drugi fajny sygnał, że zaraz będziemy razem sprawdzać, ale dwa szybkie kanały, dwóch wspaniałych, dwie wspaniałe osobistości, dwóch wspaniałych ludzi. Marcinek, Historia Wenadi, subskrypcja obowiązkowo, tutaj nie ma lipy. Jeszcze chwileczka, wbijamy do Marcinka. Mega pozytywny człowiek. Zresztą mega pozytywny człowiek, jak każdy, kurczę, w większości ludzi. No i vlog Rafika, vlog Raficzka. Wbijamy tutaj do Rafika, a teraz ja odwracam kamerę i patrzymy tą osiemdziesiątkę dwójkę. A cały czas zobaczcie, idę sobie przy tej drodze, tam międzywojnie, tam jakaś blaszka, no kurde, trawy porośnięte, tutaj kukurydza. Ale żeby sobie pochodzić, odpocząć, czemu nie? Odwracam kamerę i patrzymy. Włączam dziada, ale wam powiem, że kupiłem takie nakładki na Gareta, jakaś firma niemiecka, ale jak jest mały przedmiot, to to nie, to to nie chcę w ogóle, w ogóle namierzyć. E, to będzie jakiś Lipton. Ale ten czarnoziem jaki, nie? No ja już to słyszę gdzieś. Ja to słyszę, ale ja tego... Dobra, jest. E, zwykły guzik. Zwykły guziczek, taki od jeansów? Jezu, jakie łapy mam. Ja od jeansów. Ale sygnał był zacny. Dobra, nic. A trzy, trzy te. Trzy jakieś dziurki. No nie wiem, dobra, zawijamy go. Ale to był sygnał, jakie trzaśnięcie. Jakie trzaśnięcie na słuchawek, jakby to było konkretne srebro. A tu patrzcie się. dziesięć grosiaczków. dziesięć grosiaczków P R L z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego. Jezu, tu jakieś sokoły, jastrzębie, bociany. Dzieje się, a jutro będę chciał wejść w te olszyny. Wiem, jaka jest historia tego miejsca, także będę chciał wejść w te olszyny i tam sobie delikatnie, delikatnie pomieszać. Dobra, monetka ląduje do kieszeni i lecimy dalej, kochani. Lecimy dalej ku przygodzie. Tutaj czułem, że coś będzie na rzeczy, bo mnóstwo sygnałów tutaj na tej przestrzeni. A kiedyś sprawdzałem sobie zdjęcia satelitarne, jakieś były przebarwienia, takie gleby. Wiecie, jak to wali satelity. Pełno czerwonej cegły. Są sygnałki, a wśród tej cegły scyzoryk, ale jaki? Albo to maszynka. Albo to maszynka do golenia brody. Taka, nie wiem, no zobaczcie, taki malutki. Malutki kosik. Może brzytwa. Dobra, będziemy to sprawdzać, ale wam powiem, że fajna, fajna rzecz. Tutaj przebija metal. No wiadomo, czas zrobił z tym to, co miał zrobić, czyli zajechał to totalnie. Może była mała brzytwa. Dobra, zawijamy to, potem będziemy rozkminiali. No sygnał na sygnale tutaj, nie? Ja pierdziu. Teraz to nie wiem, czy to współczesne, czy nie. Praktycznie na wierzchu. Spłonka. Prawdopodobnie spłonka to jakiś numer sześćdziesiąt trzy łamane na Może odbezpieczy. Nie, dobra. Ale burak ze mnie to jest od korka. Od korka, tylko wiecie, stare korki zabezpieczające, jak to się nazywało, fuse. No takie, żeby elektryka nie wywaliła, nie? Ale zabieramy oczywiście. Oj, prawdopodobnie jutro nie będzie tych olszyn, i <clears throat> przepraszam, ani jakiegoś lasu. Bo tak naprawdę całkiem rekreacyjnie. Zobaczcie, no chodzę sobie na dwudziestu metrach sygnałów, ten scyzoryk, przepiękny międzywojnie, P R L. I teraz wyskoczyła moneta. Mnie to cieszą takie monety, bo, bo u mnie tego nie ma. Odwracamy kamerę i sprawdzamy razem, co tak pięknego nam tutaj wyszło. A ja będę naprawdę musiał się postarać chodzić cewka na cewkę, ale zobaczcie, no krzaczągi jakieś. Ja dzisiaj miałem dwa kleszcze znowu, nie? Dobra, przechodzimy do monety. Moneta jest tutaj, a jaka leciutka. Jaka leciutka. dziesięć czegoś. dziesięć czegoś, ale jest oblepione w tej... A, fenol będzie. Fenolek będzie, to tu nie ma co czarować, ale oblepiona w tym kurde błocie. Tutaj są, wiecie, bagna. Rzeczka płynie z jeziora, strumyk taki wypływa tutaj, rozlewa się na te całe tutaj moczary dookoła. Ja, to będzie dziesięć, dziesięć, dziesięć fenoli Adolfinio, ale zajechane jak, jak bolka trampki. Ale co, jest moneta? Jest moneta, wszystko w temacie. Nie wiem jeszcze jak to zrobię, ale do tego sygnału muszę się dokopać. Już tyle poświęciłem czasu, ale jaka specyfika. dwadzieścia terenu, dwadzieścia pięć metrów dalej. Czarnoziem, fajnie się kopie. Przesunąłem się kawałeczek w lewą stronę. Wzdłuż tej drogi jakaś glina, korzenie. Ale jest sygnał i, i zaraz go namierzamy. Patrzcie się, moi drodzy. Jakieś korzenie, już to takie gliniaste, ale to jest glina jak cholera, nie? A my mamy sygnał tutaj. Gdzieś. O, jest tam. Pod spodem, ale to może być polmosik, bo strasznie dziwnie dawało. I bardzo mocny był ten sygnał. O Boże, przepraszam za to, ale o, tu jest coś. No ja pierdzielę, co to jest? Dobra, element nieznanego pochodzenia. Ale było walnięcie. Jakiś bolec. Bolec, cholera wie co to jest. O, jeszcze się złamało. Nie, jakaś fiolka z czymś. Dobra, zostawiam to w dołku. Fiolki to ja tutaj się nie bawię, ani w żadne inne dziwne rzeczy. Osiemdziesiątka dwójeczka wykopana, ale sygnał stosunkowo niegłęboko, także nie spodziewam się, żeby tu było jakieś wielkie boom. Takiego wielkiego boom nie będzie, ale jaka spalonka, no były tu chaty jakieś, kurde. Coś tu się, coś tu się działo. Tu by powyciągam, wam powiem, z dobrym wykrywaczem militarki w cholerę, ale ja się w takie rzeczy nie bawię.
Pięćdziesiąteczka. Szukamy razem. Zaraz muszę włączyć neta, bo znajomy ma dzwonić. Mamy się spotkać na chwilę. Kurwa, jak te nakładki mnie denerwują. Dobra, moniak będzie. Mamy moniaczka. I znowu czarnoziem. Znowu czarnoziem i mamy dwa, dwa feningi. Cesarstwo niemieckie. Ale jaki stan z tego czarnoziemu. O, ja tu to przychodzę rzeźbić. Mimo tego, że trawa jest tak wysoka. Cewka na ceweczkę. Tu mi śmierdzi czymś. Tu mi śmierdzi czymś fajnym. Yes! Uff. Moi drodzy, ja niespodziewanie, ale bardzo miło musiałem przerwać wykopki, także do tego na pewno wrócimy. Do części, do dalszej części filmu, z tego kto pamięta moje filmy sprzed roku. Mateusz, którego poznałem, dokładnie w tym miejscu, gdzie przejeżdżamy. Jedziemy sobie teraz walnąć po jakimś zimnym, zimnym, pogadać sobie z parę minutek. Wiadomo, każdy ma jakieś obowiązki, Mati jutro wali do pracy, ale godzinkę walniemy browarka, godzineczkę sobie posiedzimy, pogadamy, pośmiejemy się, a do kopania oczywiście wracamy, także ja zapraszam do kolejnej części tego filmu, bo ten film się nie kończy, kontynuujemy go dalej.
Ale browara walniemy. I to nie jednego.
Jak widzieliście sami, piętnaście minut, cztery czy pięć monet ta na tym terenie będzie się działo. Jeszcze w zanadrzu mam lasek, ale zobaczymy, moi drodzy, jak starczy z czasem, bo trzy dni urlopu i powrót do rzeczywistości, koniec browarów, do pracy, nocki, ale wszystko to dopiero przede mną. A teraz zobaczcie, ludzi, których poznałem, jest ekipa.
Jest ekipa.
Jest ekipa i mam nadzieję, że będą, kurde, młodzi poszukiwacze skarbów.
Tego nie widać. Małego.
Widać młodego. <laughs> Piąteczka. Ja was bardzo przepraszam, że opuściłem wykopki, ale ważniejsze są sprawy ludzkie, żeby sobie pogadać, wypić sobie browarka, a później z chłopakami, a chłopaki jeszcze, dawaj Zoltan na tego, na piłkę, pogramy sobie. Nie, nie dzisiaj, może kiedyś chłopaki, nie?
No.
I mam wielką nadzieję, że zarazimy pasją detektorystyki, poszukiwania skarbów tych młodych ludzi, bo to jest przyszłość.
Ja lubię, no.
Ja, ja uwielbiam, chłopaki, ja uwielbiam. Ja bez tego bym umarł, to jest moja pasja, nie? Także my sobie teraz, ja się rozłączam. Jutro lecimy do dalszej części filmu. Mati, a tobie dziękuję za wszystko. A jeszcze chwilę pobędziemy razem.
Na pewno.
Uhu. Yes, baby! Wróciliśmy na pole. Mati, dziękuję serdecznie za miłą gościnę dnia wczorajszego. Pozdrowionka dla twojej całej wspaniałej rodziny, ale przeżyłem przed chwilą akcję. Nie uwierzycie, nie? Zjadłem obiadek. Mówię parę minutek odpoczynku. Ległem się na łóżku, nagle krzyk z kuchni, ciocia krzyczy ratunku, ratunku. Nie wiedziałem, co się stało. Wujas jest hodowcą gołębi. Wieś, lasy dookoła. Jastrząb wpadł za gołębiem do domu. Rozwalił pół kuchni, kwiaty pozrzucane. Wszystko zakończyło się tak, że gołąbek przeżył. Jastrząb też najadł się trochę strachu. Tu wam wrzucam zdjęcie, jak on wygląda. On jest w mojego wuja dłoniach.
Poleciał z powrotem gdzieś tam w swoje tereny i miejmy nadzieję, że strach nauczył go tego, żeby do domu za gołąbkiem nie wlatywać. Ale się wystraszyłem, wam powiem, tak się zerwałem z łóżka, że aż mam teraz usta zdrętwiałe. Szok taki, tu jakiś krzyk, tu coś się dzieje, tu coś kurde zgrzyta, pęka, szkła lecą. Ja pierdzielę. Dobra, kopiemy, kochani. Ale ta łączka zaraz, to jeszcze większa trawa niż była wczoraj. Dobra, teraz na spokojnie. Trzy godzinki przede mną. Miłego oglądania. Trzy kółeczka łączeniowe od plandeki, pałatki, może maybe, maybe wojskowej, maybe harcerskiej. Zobaczcie, trzy dołki. Leci ze mnie. Przed chwilą jeszcze padał deszcz. Idę zobaczyć tutaj w te olszyny, bo kurde, no dwa dni urlopu, a człowiek by chciał tutaj powertować trochę te terenki. Zobaczymy, jak tu będzie. Ja tu wejdę, wiecie co? Wejdę, kochani, ze względu na to, że, że będzie troszeczkę cienia, bo o ja pierdziel. Leci ze mnie ciurem, a uwierzcie mi, piętnaście minut temu jeszcze, czy dwadzieścia, taka ulewa, że nie szło wyjść z domu, nie? Pogoda jak kobieta, zmienną jest. Ale na to nic nie poradzimy, na to wpływu nie mamy. Dobra, wbiję się tutaj, a mam nadzieję, że jeszcze jutro z, z rana uda nam się zaliczyć las, bo wczoraj będąc na grzybach znalazłem fajne miejsce, gdzie jest troszeczkę rzadziej tych drzewek i można by było sobie pochodzić. A te cholery przyszły za mną. Tak, będziecie szukane w domu. Po co przyszłyście? Trzeba było siedzieć w domku, odpoczywać. Dobra, lecimy w te olszyny, olchy. Może coś tam wyjdzie fajnego. Już nie będę nigdy narzekał na umiarkowany klimat pogodowy w miejscu mojego zamieszkania. Ja pierdolę. To jest szok. To jest coś nieprawdopodobnego. Ja nawet nie nagrywałem samego kopania. Guzik. Tutaj dużo ich wychodzi. Guziczek z Cesarstwa Niemieckiego, moi drodzy. Tu go widzicie. Ja go nawet nie czyszczę, wrzucam go do torby. Ja pierdzielę, wypiłem półtora litra wody już. Pot leci do oczu. Ale się nie poddaję. No takiej okazji nie będzie teraz szybko, żeby pokopać za rok. A wiadomo jak to jest, co będzie za rok. Co będzie jutro, nawet nie wiadomo, albo za chwilę. Uff, przy kukurydzy. Odpoczynek. Pff, ciężko. Idziemy na spacerek, moi drodzy. Kilometr już poza mną. Zostały jeszcze jakieś morza. Może kolejny kilometr do tego lasku. Idziemy tam na sam róg, tam jest trochę rzadziej. Ja pierdzielę, pewnie różnica dwóch, dwóch, trzech dni, może pięciu, gdzie wszystkie moje pozwolenia będą otwarte, czyli pola skoszone, potalerzowane, na przykład tutaj jak to. Zobaczcie, ja mam wszędzie tu pozwolenia, ale zboże rośnie. Te się żniwa przedłużają, to zboże już jakieś się ciemne zrobiło. Normalnie aż czarne. Rolnicy mają przestój i jeszcze kawałeczek mam.
I poświrujemy troszeczkę z wykrywaczem w tym lesie, bo innej opcji nie ma. Tam na tamtej łące za gorąco. Zobaczcie, jak ja teraz wyglądam. No kurde, chociaż jakaś moneta dzisiaj. No co było dzisiaj? Guzik? Dwa albo trzy te kółka, ale było cicho. Te kółka od pałatki i nic więcej. Ale dzisiaj więcej chodzę i szukam, szukam sensownego miejsca do poszukiwań niż przemiatam wykrywaczem. No takie, takie uroki. Tam bym mógł iść, bo tam mam też pozwolenie, ale ja nie wiem, co tam rośnie. Czy to skoszone? A za daleko, potem będę wracał. Dobra, widzimy się w lesie. To sobie urządziłem spacerek, ja pierdzielę. Ludzie moi kochani, pierwszy sygnał w lesie. Jesteśmy w lesie, ale to będzie jakiś, jakiś prawdopodobnie trzpień zwykły. I o, taki od chałupy, może od maszyn, maszyny rolniczej. Pierwszy domek wykopany w tym lesie. Tutaj było kiedyś pole. Wyszły mi w tym lesie trzy sreberka, jakieś tam inne monety. Dobra, zabieramy to, idziemy dalej. No, chyba będzie trzeba się przenieść kawałeczek dalej. tysiąc pięćset puszek. Jakiś bolec. Ale śmieciowisko tutaj, ale może dlatego, że tu jest droga. A ludzie jak ludzie, zawsze coś tam do lasu wywalą. Ale to bierzemy, doczyszczę. Może coś się pojawi, bo, bo nigdy nie wiadomo. No, kolejne leśne cudo. Łuska od, od, e, to nie sztucer, dubeltówka. Dubeltówka, tu jeleń, fan, fan. No nic szczególnego. trzy milimetry na kulki. Rozrzut pewnie pół metra. Ja pierdzielę, ja jeszcze nie mam monety, aż nie wierzę po prostu w to. Tam na łące by było, ale tam było, tam było stanowczo za gorąco, żeby chodzić, także nie ma zdrówko, nie ma co, zdrówko najważniejsze, nie? A i takie są tak wypompowane, że ja pierdzielę. Dobra, przesuwamy się w stronę domu. Kilometr jeszcze przez te lasy i oby coś wyszło. Teraz się trafia jakiś kawałeczek metalu. Prawdopodobnie od łyżki. Ta góra, ale jeżeli było to od łyżki, to piękne. No kurde, ciężkie. Jest to jakiś wzorek. A z tej strony? Ta będzie od łyżki. Łyżka, widelec, jakiś sztuciec. Ale ciężkie w cholery. Zobaczcie, jakie piękne wzory, nie? Dobra, lecimy dalej. Byle po monetę, chociaż jedną. Bez jednej monety dzisiaj nie schodzę po prostu, nie? No powiem wam, że walczę jak tygrys bengalski, żeby wykopać jakąś monetę w drugiej części tego filmu, bo w tym filmie oczywiście monety były piękne międzywojnie, ale w drugiej części nie ma. Jaki klimat, czaszkę znalazłem, nie? Także jak macie teraz chwilę, bo ja sobie robię przerwę, to jakiś komentarz, łapka pod filmem, no nie wypada. <laughs> Nie wypada, żebym samemu sobie pisał komentarz albo jeszcze pod nim dawał, dawał łapkę, nie? <laughs> Nie no, kabarety. Dobra.
Także łapka, komentarz dla zasięgu w tym momencie, a ja, a ja kochani idę dalej. Spalę cygareta i podążamy w tę gęstwinę. Wychodzone, wychodzone. Patrzcie, jest monetka. Jest monetka albo odważnik monetarny, albo jakiś inny, nie? Przecieramy. Przecieramy, a co to jest? Dobra, mamy... Mamy pierścioneczek, patrzcie się. Jest pierścionek. Ale patynka, jest pierścionek, jest biżu z lasu, nie? Biżuteria z lasu. Nie objemka? Nie, pierścioneczek. Kurwa. Ale się cieszę. Nic szczególnego. Mały, spatynowany pierścionek, ale jest. Ja pierdzielę, tyle chodzenia, nie? Ja mówię, wychodziłbym monety, moi drodzy. O, tu będą jakieś, patrzcie się. Tu są jakieś zdobionka. Wychodzimy coś na tej łące, ale za gorąco. Kurde, przecież bym tam padł. Dwa dołki jakieś tam wykopałem i odcinało mi po prostu tlen. Mamy, mamy pierścioneczek, nie? Pyk. I gitarencja. Jakie łapy, jakie odciski, nie? Huch. Jedziesz z nią, bracie. Nikt tu was nie widzi, ale się patrzcie, jak się kochają. Heh. Mega, nie? Dobra, pociskaj, chłopie. A ja idę dalej kopać. Jeszcze dwadzieścia minut idziemy odpocząć. Wpada łuska. Może trochę wyostrzy, będzie coś na niej widać, bo... Kurde, zero światła. Może jakaś fajna, może nie fajna, no ja w łuski się nie bawię, ale... No ale jest. Nie wiem, czy można powiedzieć, że na tarczy, czy też z tarczą, ale wracam. Jestem bez monety. Ja pierdzielę, jakie wyczerpanie, nie wiem, chyba cztery pięć godzin chodzenia bez moniaka, no ale mówię, pola, wiecie, kochani, nieskoszone. Dobra, mniejsza z tym, płakać nie będziemy, pochodzone, najważniejsze. Ja tutaj serdecznie gratulacje, nie będę wrzucał zdjęcia, bo nie wiem, czy mogę, dla Darka z Anglii przed chwilą dostałem, dostałem zdjęcie, ale złoto, nie? Jaka moneta. Dareczku, Darius, gratulacje. A ja idę sobie odpocząć. Dzięki, jeżeli byliście ze mną, to dziękuję. Do kolejnego odcinka. Cześć.